Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie i zapraszam do stworzenia kolejnego mini projektu świątecznego. Dziś będzie to karteczka w kształcie bombki z arkusza 571. Podobną kartkę robiliśmy w zeszłym roku. Bardzo Wam się spodobała, dlatego w tym roku postanowiłam zrobić bardzo podobną. Trochę inny wzór, inne grafiki, inna święta rodzina, więc mam nadzieję, że z chęcią wykonacie karteczkę razem ze mną. Tak jak już widać, do wykonania tej kartki użyję arkusza 571, który można kupić w moim sklepie Olga Bielska Warsztaty Artystyczne.pl. Będzie mi potrzebna również jedna biała kartka A4. Wycinanki tutaj z tego arkusza już mam przygotowane, częściowo wycięte, częściowo dlatego, że jedna część tej bombki jest przygotowana tak, żeby być szablonem, ale o tym za chwilę. Zaczniemy naszą pracę od złożenia kartki A4 na pół. Dociskamy brzeg i tak jak widzicie, tutaj mamy na tym arkuszu dwie bombki. Tą, która jest po lewej stronie, wycięłam, pozbywając się tej czarnej krawędzi i dzięki temu mam takie tutaj oto tło. To będzie, można tak nazwać, tak zwany panel w tej bombce, kartce. Drugą na razie wycięłam dookoła tutaj tej czarnej obwódki, to jest ta po prawej stronie i to będzie mój szablon. Najpierw to odrysuję na kartce tej zgiętej, wytniemy to sobie wspólnie nożyczkami, no i oczywiście potem pozostaną nam do wycięcia te grafiki w środku. Więc zabieramy się do pracy. Przykładam sobie tutaj tą bombkę przy tej lewej krawędzi, która będzie otwierana w ten sposób. Oczywiście ważne jest, żeby dość duży odstęp tutaj tego szablonu wystawał poza zagięcie, bo jeżeli zrobimy zbyt małe to zagięcie, to bombka będzie miało słaby zawias, możemy tak to nazwać. Więc staramy się dość dużo, tak nie wiem, ze 4 mm wysunąć poza, nawet może 5, poza brzeg tego zagięcia. I teraz odrysujemy sobie kształt tej bombki ołówkiem.
Odrysowane. Zabieram się za wycinanie tego odrysowanego kształtu. Najpierw tak dookoła, żeby było mi łatwiej wycinać już tak dokładniej. Pozbywam się tego nadmiaru i teraz będę wycinać już tak, żeby pozbyć się ołówka. Jeżeli nie uda Wam się wyciąć tak dokładnie i trochę tego ołówka zostanie, zawsze można go po prostu zetrzeć przy pomocy gumki. I gotowe. Tak wygląda gotowa baza. I teraz pierwszym etapem będzie wklejenie tutaj tego tak zwanego panela. Tutaj widzę, że odrobinkę jeszcze niedocięte, jakiś czarny malutki prześwit, więc od razu to poprawiam, bo dopiero teraz jak przykładam na białe tło, to widzę, gdzie jest niedocięte. I tą warstwę będę przyklejać już na taśmie, taśma piankowa 3 mm. Dotnę sobie kilka takich kawałeczków. W sumie na początek przyda się też parę takich większych już do podklejenia tego panela bombki. W samej bazie tutaj nie wycinam tego otworu, wystarczy tutaj w tym panelu, to i tak będzie wyglądało na 3D. Na pewno dookoła, tutaj również w tej części. Na samym tym małym kółeczku już nie będę wklejać pianek. Powinno to się trzymać bez trudu. Ale gdyby w razie się zapadało, to zawsze można próbować to podkleić. Jednak ja bym zostawiła to tak, jak jest. Odrywamy osłonki.
Gdyby ktoś się decydował na to, żeby okleić tą bombkę również z tyłu, to myślę, że ten kształt może posłużyć do odrysowania na papierze i wtedy odrysować i przykleić również tu na pleckach. Moja będzie miała plecki białe, dlatego to już mogę przykleić. I tak to wygląda. To będzie biała bombeczka z dekoracją, środek i tak dalej. I teraz musimy wyciąć te pozostałe elementy. Już sam kształt tego szablonu nie będzie mi potrzebny, no chyba że ktoś będzie chciał go sobie zostawić na przykład do wykorzystania w innych karteczkach. No to radziłabym to wyciąć w ten sposób, żeby tutaj zrobić otwór, najpierw od góry, potem włożyć nożyczki do dołu i starać się to tak wyciąć, żeby jak najmniej sobie ten szablon uszkodzić. Czyli tutaj wyciąć po prostu bardzo blisko tą świętą rodzinę, jak i pozostałe elementy również. O, i taki kształt też można sobie potem użyć do wykonania swoich własnych karteczek. Pozostało mi wyciąć teraz te elementy. Najpierw je sobie rozdzielę i przystępujemy do wycinania. Wycinam je bez obwódki białej, chyba że taka minimalna, ale raczej blisko krawędzi. Pierniki gotowe. Pierniki gwiazdki. Teraz dwa plasterki pomarańczy.
No i teraz musimy jeszcze wyciąć świętą rodzinę. Tutaj ten dół taką metodą na chmurkę i tak to będzie ukryte pod kompozycją. Teraz już jesteśmy gotowi do pracy. Pozostałe elementy wycięłam sobie już wcześniej. I tak jak w zeszłym roku, najpierw nakleimy sobie ten wianek. On nie jest tak zupełnie okrągły, dlatego bardziej go będę w górnej części przyklejać, a ten dół wypełnimy sobie zaraz poszczególnymi następnymi wycinankami. Zacznę od podklejenia wianka na taśmie piankowej 3 mm. I tak, żeby mniej więcej zachować ten okrągły kształt, wklejam tutaj wianek. Tutaj będzie na środku święta rodzina. Oczywiście na pewno chciałabym, żeby to był element w sumie wyżej podklejony. Teraz jeszcze nie jestem pewna, ale chyba bardziej bym w prawą stronę przesunęła tą całą świętą rodzinę, bo tutaj mam jeszcze takie elementy jak świeczki. Świeczki, które też jakby symbol możemy nakleić w ten sposób. I chyba bym od świeczek zaczęła właśnie. Czyli tak tutaj pierwsza świeczka, tak żeby zakryć tutaj tą dużą szyszkę w tym miejscu. Mam tutaj jeszcze tą kompozycję, taką gałązkę, właściwie nie gałązkę, bo te igiełki wycięłam. I tu raczej będzie szło w tę stronę. Ja też sobie to najpierw podkleję, bo nie mam pewności jeszcze co do rozmieszczenia świętej rodziny względem właśnie tej gałązki. Tu bym sobie zostawiła puste miejsce, tak żeby móc właściwie wcelować tym elementem, więc to też sobie niżej nakleję. Będę miała możliwość jakby sterowania czy w prawo, czy w lewo.
I teraz jedno z drugim, z tym, że tak, tutaj no ten środek muszę zakleić, mimo że wstępnie był wycięty, ale nie byłam pewna, czy będzie to widoczne, czy nie, dlatego wycięłam również wnętrze. Ale jak widać tutaj cała święta rodzina, właściwie cały środek ten zasłoni, więc gdyby ktoś oglądał później, jeszcze nie robiąc, to może sobie właściwie nie wycinać tego wnętrza wianka. I teraz świętą rodzinę nakleimy tutaj w tym miejscu bardziej tak nie na środku, a przesunięte w lewo. I w takim razie tu będzie ta część kwiatowa i też nie na samym dole, a tak bardziej w prawą stronę tym razem i do góry nieco, czyli tu. Teraz możemy nakleić drugą świeczkę. Ta pierwsza jakoś mi wyszła krzywo, to ją sobie jeszcze też poprawię. Krzywo względem świętego Józefa, więc tak ją od razu tutaj, chociaż nawet mogę tak nakleić to ramię ukryjemy. I teraz jedna obok drugiej, tylko nie wiem czy tak, czy tak, bardziej raczej do środka, tylko tutaj już blisko Jezusa to nie mogę tak blisko, muszę troszeczkę do dołu i bardziej w prawo. O tak. Teraz nakleimy kwiaty. Ten duży na środku, na początek. Fajne są te gałązki ostrokrzewu, więc też od razu nimi uzupełnimy tutaj na pewno boki tej karteczki. Tą mogę już przykleić bez pianki w tym miejscu. Też można zobaczyć, bo ona nie będzie stała, tylko bardziej jest właśnie otwierana w bok. Właściwie dlatego można jakby rozbudowywać dookoła, dowolnie tą kompozycję. Teraz drugi kwiatek damy w tym miejscu.
Tu między świeczkami może ten plasterek pomarańczy. Na razie go tak tu zostawię, bo nie jestem do końca przekonana, czy chcę, żeby to był, ale wstępnie może tak zostać. I teraz tak, tutaj na pewno jeszcze gałązkę. I zapewne tu jeszcze raz. I na to będzie albo piernik, albo kwiatek. Zaraz się zastanowię. Na pewno muszę dać tutaj piankę. I jeszcze nie wiem, czy bardziej do dołu, czy tak. Ten napis jeszcze muszę, to znaczy chciałabym jeszcze gdzieś tutaj na dole również umieścić. To może najpierw podkleję napis piankami, żeby o nim nie zapomnieć. On gdzieś tutaj będzie. Wstępnie. Może ja go już przykleję. Będę miała pewność, że już mam to przyklejone i z głowy i nie zapomnę o tym. Na samym dole. I teraz nie wiem, czy na przykład tutaj tego kwiatka nie dać jednak tu gdzieś na górze, ale nie, on w sumie chyba będzie pierniczek lepiej tu w tej górnej części wyglądał, znaczy lepiej będzie wyglądał niż ten kwiatuszek. I może jednak tą gałązkę tutaj w sumie, żeby tak to zapięcie zakryć, bo ono jest takie białe zupełnie. Tak udekorujemy to w ten sposób, to będzie lepiej wyglądało. I teraz tak, szyszkę może. Na pewno tu. Tu jest taka troszkę mniejsza, to proporcjonalnie jakby nie pasuje. Damy taką samą, tylko jedną na drugą nakleję.
Jeszcze ten kwiatek nakleiłabym tutaj na przejściu pomiędzy tym kwiatkiem a tym stroikiem w tym miejscu. Teraz jeszcze może szyszki. Może tu od spodu, bo tak jest sporo miejsca w tym tutaj dole, na tym dole. I teraz nie wiem, czy ja bym tego drugiego piernika też tutaj nie nakleiła jeszcze raz, bo tak jakby płasko to wygląda, chyba że ja ten odkleję, ale nie, to będzie źle. Muszę dać na dwóch warstwach. Czekajcie, zrobimy inaczej. Czy to w tym miejscu podwójna warstwa pierników będzie lepiej wyglądała, czy dać piernik tu gdzieś na dole? Szczerze to chyba bardziej bym zostawiła w ten sposób, tylko nie nakrywała może jeden do jednego, tylko z takim przesunięciem, chociaż nie jestem przekonana. Nie, ten mi się nie podoba. Jeszcze muszę to poprawić. Ja to odetnę. Oczywiście tą piankę muszę stąd teraz zdjąć. I w takim razie ja tą gałązkę też odetnę. I to wkleję w tym miejscu oczywiście, tylko włożę głębiej, bo ten piernik jednak, no tak jakoś nie do końca mi pasuje w tym miejscu. Czyli tak, to zetnę. Spróbujmy raz jeszcze. Dać drugi raz piankę i to, o, tak dołożyć. Prawda, że lepiej? Ten pierniczek jednak nie do końca tutaj pasuje w tym miejscu. I teraz zastanówmy się, czy na przykład tutaj go gdzieś chcemy, czy całkiem z niego rezygnuję. Chyba bym z niego zrezygnowała, natomiast gdzieś mi się ukryły te pomarańczki. Przecież było ich więcej niż tylko jedna. Znalazłam. Ten kolor pomarańczowy ładnie ożywia tutaj tą karteczkę, więc decyzja zapadła, że tutaj ta pomarańczka między świeczkami się znajdzie. I teraz tylko jeszcze musimy znaleźć miejsce, albo i nie, zobaczymy. O, tutaj ładnie. W tym miejscu będzie druga.
I została mi jeszcze jedna szyszka. Myślę, że mogę ją dać tutaj. A z tych pierniczków już raczej zrezygnuję. Nie, zdecydowanie bez nich lepiej. Ostatecznie tych dwóch elementów nie użyłam. No i gotowe. Mini projekt. Karteczka ze świętą rodziną w kształcie bombki. Prezentuje się tak. Mam nadzieję, że Wam się karteczka podoba. Przypominam, że powstała z arkusza 571, który możecie zakupić w moim sklepie Olga Bielska Warsztaty Artystyczne.pl. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Zapraszam na kolejne mini projekty. Pozdrawiam ciepło. Życzę miłego tworzenia. Pa, pa!